Turniej czterech skoczni.
267 metrów. No, to jest prawie najlepszy skok dzisiaj. Bo pół metra chyba dalej ktoś skoczył. No,
Let's go, bro.
Ja chcę skok narciarski 2005. Może kiedyś zrobię. O kurczę, co ja... Aha, no, dobra, na szczęście mną. Dobra, to na szczęście mną to kita ze mną.
100. Oberdorf K120. Let's go, bro.
PRF 2115 teraz. No kurczę, niestety warunki znowu się takie
Yes, bro.
robią. Za późno się trochę
I'm done, bro. I'm done, bro. 133 metry, dobry skok.
263,5. No nie zepsułem, nie zepsułem.
Które miejsce? No dobra, nie patrzę.
Siedem na prowadzeniu.
Trzecie!
Zobaczymy, jak Lamine największe szanse na zwycięstwo.
O kurde.
Jak to generalce tam wygląda. No ale jak teraz Lamine wygra, to na pewno wygra cały puchar, a jak będzie...
Ja! Kiedy było krzywe? On skręcił, serio? Ja nie widziałem. 135,5 metra, dobry skok. Może być. Pierwsze miejsce. I'm done, bro. Oni mnie wyprzedzili. I'm done, bro.
Ej, ładne wybicie nawet. No ale warunki
Proszę, idealne wyjście z progu.
Chociaż teraz nabrał. O, teraz nabrał wysokości. O kurde! Mamy najlepszy skok dzisiaj. 274,5 metra. Ładnie, bardzo ładnie.
Yeah, boy!
Pójdzie przed bar. Teraz
Cui!
No ciężkie zadanie przed nami.
Ciężko będzie wam mnie wyprzedzić, Cofenik i Horler.
O, czarny tutaj wcześniej się lubiłem.
Mata. Czekaj. To! Jak oni mnie wyprzedzili?
Ja to poprawił. Kurczę, no poprawia się.
I'm done, bro. Może tu rekord padnie. Też.
Ale może być ładny skok. Bo tylko trochę zapomniałem. Wow! 273. Myślałem, że będzie jeszcze dalej. Ale to jest drugie miejsce jak na razie.
Uuu, wjazd po narty.
Kacpera 262 metry w pierwszej serii.
Czy ja teraz za wcześnie ciężko też wyczuć troszkę to wybicie, ale tak będzie świetny skok.
Jezus Maria. Oje.
O kurczę, 260.
Oj, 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 oj. Słaby. Jak zwykle słaby ten TCS.
263 metry pięknie, bardzo ładny skok, ale troszkę się pogorszyły warunki.
Ósme miejsce. Top 10? 10 byłem.
No czy ja ładnie się nie wbiłem na tak nisko.
I'm dobra. Wiatr w plecy i tyle mam skoczy.
No i właśnie, właśnie. 252 metry, no to będzie piąte miejsce, nie najgorsze, ale skok na te warunki słaby. No i Laminę teraz na rozbiegu, teraz się zaraz...
No kurde, z takim wiatrem w plecy ja mam tyle skakać na rozmiar skoczni prawie, no.
O, bardzo ładnie.
A z głowa nie boli.
Jeżeli tutaj coś wiatr mu pomoże, to może być dobry skok.
Dimbro.
To dobry skok Laminy, pięknie.
Trzecie miejsce chociaż.
252,5 metra. Pierwsze miejsce jak na razie. No i zobaczymy, czy wygra te zawody i czy wygra cały Puchar Widzów.
Wiatr pod narty.
Na rozbiegu ostatni zawodnik, Zigor.
Zigor.
Czy będzie tutaj w stanie wyprzedzić Laminę? No też jest ładne wybicie, ale troszkę mi się wydaje, że nic nie znaczy, bo jak warunki mi pomogą, to może być daleko.
Leć po rekord. Rekordu nie będzie, ale jest ładny skok.
263 metry, ale noty dobre.
165 metrów.
Bywa w sumie.
Pewnie i tak mnie wyprzedzi każdy, kto tu jest.
Tak to wygląda, uwaga, generalka.
Żartowałem. I win, bro! I win. A jeszcze Cofenika i Herla nie ma na podium. Pierwszy generalce, ja to wygrywam. Tylko pewnie będzie problem w Bischofshofen.
Czosnek, Paweł Gość, Igorowicz, Józek, Czarny,
Pewnie Bischofshofen pójdzie siód, że będę 28.
2, 1, 1, 5, Sołtys, Kuba, nie, Kup 4 i Bartik ostatni, ale taki bonusowy zawodnik.
Ała.
<laughs> No kurczę, Laminę udało się.
Sikam czosnek. Tu jest ogromny rekord, bro.
A teraz taka chwila przerwa techniczna, można powiedzieć. Poczekajcie, widzowie, <clears throat> bo ja z tymi donatami muszę zobaczyć teraz. I sobie jeszcze spróbujemy pobić jakiś rekord skoczni gdzieś na
I'm dobra.
Także sekunda, widzowie, co tam się...
To dobrze, że to są kwalifikacje i to jest wiatr plecy.
Oczekuję... Siekam czosnek. To tak u mnie wygląda. U mnie oczekuję na moderację.
Ósme miejsce.
Moderacja tylko do moderacji.
Uff.
O. Czekajcie, widzowie, czekajcie. Zaraz będę.
Jest! Piękny skok! Szansa na wygraną, tylko te Bischofshofen, no. Ten Bischofshofen ma taki rozbieg, że tam ja nie wygram na 100%, no.
To jest, nie mogę tego.
Drugie miejsce Andreas Wellinger, ale on jest dalej w generalce, więc on tam ma. O kurde. Jak nie wyprzedzę, bo ja nawet tyle nie skoczę. To nie będę już pierwszy w generalce po tym konkursie.
Dobra, widzowie, to teraz te donaty, które Paweł Dołek, pa.
Boże, nienawidzę tej gry. Nienawidzę tej gry. Nienawidzę tej gry.
Nie dodasz.
Nienawidzę tej gry.
Paweł. Ciao. Dzięki za kolejnego.
A!
Dzięki za kolejne wsparcie. Dominik Stawka, dzień dobry.
Najgorsza skocznia, na której skakałem w życiu chyba w tej grze. Six seven numerek mam. Czemu ten repek jest taki wielki? W prawdziwym życiu on nie jest aż taki wielki. Ja pierdzielę. Dobra. Dobrze, że to są kwalifikacje, bro. Bro! Oni chcą mnie wykończyć? Ten Bischofshofen. A miałem taką szansę na wygranie tego. A już wiem, bro.
Bo jeszcze sobie spróbujemy pobić rekord jakiś. Już nie będzie pucharu widzów, ale spróbujemy sobie pobić rekord i tutaj chcę zobaczyć, czy jeszcze z tymi donatami działa. Póki jest live, bo wiecie, to tam jakiś prywatny live.
Ło! 149 metrów!
Widzowie, o. Jakie zasady? Oho.
What the hell, bro?
Live znam.
Ja.
Jakie ograniczenia znowu?
Ja. Ja nie wiem.
Dobra. Czekajcie, czekajcie.
Please.
Jakie znowu naruszenia, kurczę, dostałem niby?
Co on tak opadał?
Oni są nienormalni.
Na tym TikToku. Oni są kurczę chorzy. Nie, czekaj jeszcze chwilę. Dobra, już wam odpalam ekran za sekundę. Problemy techniczne. Moderacja nieaktywna, pisze mi. Czekaj,